Cześć, witam na kanale RyzykFizyk. Po mojej urlopowej krótkiej przerwie jestem już po wojażach. Pogoda dopisała jak najbardziej. Nawet za gorąco było, bo troszeczkę jak dla mnie, bo plażowanie też <laughs> wymagało wysiłku w tej temperaturze i chowania się przed słońcem, gdzie się dało. No ale dzisiaj tak lekko już chłodniej. Tu u mnie za oknem troszkę kropi. Bardzo przyjemnie, więc od razu rzeźko na ciele i umyśle. No i to jest ten dobry moment, żeby coś podrapać po powrocie. Dzisiaj taki koszyk rozmaitości po raz kolejny za 45 zł. Mam zdrapkę pieniędzy jak lodu. Mam worek z kasą. Mam 3 razy ekstra pensję. Może trafi się pensja, byłoby super. Owocowe eksplozje, super linie, to zostawię sobie na deser. I krzyżówka XXL, którą już wydrapałem wstępnie, żeby troszeczkę skrócić czas filmiku. I myślę, że od tej krzyżówki zacznę, dokończę ją, zobaczymy co będzie. Na razie nic nie wpadło, są jakieś literki, ale jeszcze 6 liter do odkrycia rozstrzygających. Także zapraszam. W tym momencie nie ma premii. Mnożnik wygranej nie wiem jaki będzie, bo to się tyczy tej krzyżówki numer 3. Jakiś literek tu brakuje, może się trafi. Sprawdzam. Litera N. I San. To już chyba tyle. Kolejne jest K.
O, tu jest pierwszy wyraz w krzyżówce numer 2. Przegapiłem wcześniej B, a teraz K, tak? Skrzesiwo. Tu jeszcze A było. Litera J. Depilacja. Jakub jest pierwszy wyraz w bonusie premia, to nie pasuje. Jest pierwszy wyraz w krzyżówce, drugi wyraz w krzyżówce numer 2. Także tu jest szansa na coś. J. Kajak. Drugi wyraz w krzyżówce numer 3. Jest litera D. Tutaj pierwszy wyraz. To wszystko, ostatnie dwie litery do odkrycia. Samogłoska Y. W pierwszej krzyżówce nie ma. Tu jest dysk.
Sylwia Ksymena oraz mysz. I ostatnia decydująca I. No, zobaczymy. Kielce, Ibis. W premii, w bonusie, ale to nic nie da. Tu jest wyraz numer 1 wdrapany. Płacą od 3. No, tu brakuje S. Także wszystko, czyli krzyżówka niestety pusta. Sprawdzam jeszcze kontrolne literki. Tak, RJ, także na bok zdrapa. Teraz może super linię wdrapię szybciutko po dwa symbole. Krabi parasol. Klucz korona. Korony nie dali. Rolki łódź. Rolki łódź. Cytryna tęcza. Jest tęcza. No, na razie tak po kropelce, po kropelce. Czapka kości. Kości chyba nie widziałem, czapka była.
Tak, jedna czapka, kości brak. Motyl kwiat. No, kwiatków troszkę jest przynajmniej. Piłka biedronka. Biedrony zdaje się, że nie było. Tu jest jedna piłka. Diament, moneta. A tu już brakuje tylko roweru. Arbuza brakuje. Serduszko by się przydało. Księżyc, balony. Jest księżyc. Balony też gdzieś były tu. I tu. Wiatrak, okulary. Wiatraka nie było, okulary są. Ok. I ostatnie symbole, leżak i dzwon. Leżak, dzwonek, leżak i dzwon. No to chyba nic z tej zdrapki nie będzie, coś czuję. Tak, zdecydowanie brakuje serduszka, ewentualnie sakwy. No niestety, zdrapa pusta. Kontrolne różne. To co? Owocowa eksplozja. Też szybciutko postaram się to wydrapać. Truskawka i awokado.
Borówka figa. Banan pomarańczka. No już coś się wyłania. Jest szansa chyba na jakąś linię. Czereśnie i brzoskwinia. No i wszycho. Cytryna arbuz. Arbuza żadnego? Nie, jest jeden arbuz. Ok. Karambol i gruszka. Dwa symbole, kokos. Tu jeszcze gruszeczka. Kokos, kokos, kokos. Był tylko jeden i ostatni ananas. Czy to coś da?
No, niestety mało brakowało, ale mało to jest duża różnica. Nie ma jabłka, nie ma mango, nie ma winogrona, nie ma kiwi. No niestety, czyli żadnej linii nie udało się ustrzelić w tej zdrapce. No szkoda. ZJ. No na razie słabo idzie, ale szanse w zdrapkach cyferkowych. 12, już myślałem, że 22 i 19, no niestety. Kontrolna E i drugiej nie mogę znaleźć. E i G. No nic. Woreczek z kasą. Za ładnie ostatnio szło i chyba teraz musi się wyrównać statystycznie. No dokładnie. Pustak aż.
Kontrolne UD. No i cała nadzieja w serii potrójnej ekstra pensji. 3, 23, 29 i 17 do ustrzelenia. No, oboczek, a jakże. I drugi. Kontrolne, różne TS. No, trzymajcie kciuki, ludziska. 7, 11, 33 i 29. No, trzeba było ponarzekać troszeczkę i dziękuję za trzymanie kciuki na pewno, trzymanie kciuków na pewno po mojej prośbie ktoś z Was ten kciuk złapał i od razu efekt super, chociaż jakiś tam, no, piąteczka. O, jest druga, no ekstra, coś już się odzyska z tych 45 zł. I trzeci, no i trzy, no to pewnie po piątce, tak, pod jedenastką piątka, tutaj piątka, 7, 11, tak? Ok, tak, 29, 11, 7, 15 zł. No, honor uratowany. Może jeszcze tu coś będzie. Jak już się tak przykleiły jedna z drugą w serii, może drukują tak parami.
Już na razie oboki. No tak. I czwórka, no to nic, tu nie ma nic. Kontrolny OR. Także podsumowując, wydane 45 zł, odzyskane 15 zł na cały koszyczek rozmaitych zdrapek. Jedna była trafna. No ale to zawsze coś będzie na pomnożenie. Przy następnych zakupach dorzucę zdychę albo dwie do tej zdrapki i zakupię coś innego i zmienię kiosk, bo rzeczywiście dwa miejsca, w których głównie nabywam zdrapki od samego początku, od tych miesięcy, kiedy prowadzę zdrapkowy kanał, w jednym kiosku bardziej szczęśliwe trafienia, w drugim mniej. Także zdecydowanie chyba zacznę unikać tego mniej szczęśliwego, no bo po co, skoro jest jak jest. A tymczasem trzymajcie się, do następnego. Cześć.